Czekaj momencik, czekaj, teraz ja mówię, chodź. Nie może być tak, że...
Ale nie, ja chcę ci coś powiedzieć. Ale nie, no proszę cię.
Słuchaj, siadaj, siadaj, porozmawiamy.
Nie.
Siadaj, Aniu. Słuchaj, przecież nie może być tak, żeby kosztem lekcji cały czas siedziałaś...
Ale... Tato!
Tak?
Chcę ci coś powiedzieć. Ciągle mówisz, mówisz, a mi nie dasz nic powiedzieć.
Dobrze, słucham.
Dziękuję. Dziecięce lata za mną już, dorosłą staję się. I tobie coraz trudniej na swe ręce podnieść mnie. Nie jestem małym dzieckiem już, zabawką mówię cześć. Kochany tato, mym marzeniem jest twym przyjacielem być, po prostu przyjacielem być. Razem się bawić, razem też do kina iść. Twym przyjacielem być, po prostu przyjaciółmi być, którzy bez żadnych słów też rozumieją się. Pomogę ci, gdy będziesz znów naprawiał rower nasz i sprawdzę, czy pomimo lat kondycję jeszcze masz. Będziemy w piłkę grać, na bramce możesz stać, lecz musisz szybko ruszać się, bo brzuszek jeszcze masz. Twym przyjacielem być, po prostu przyjacielem być. Razem się bawić, razem też do kina iść. Twym przyjacielem być, po prostu przyjaciółmi być, którzy bez żadnych słów też rozumieją się. Gdy autem wyruszymy w świat, pilotem będę twym. Przy tobie pewnie czuję się niestraszne nawet mgły. A gdy problemy mam, to radę sobie dam, bo zawsze mam tę pewność, że świetnego tatę mam. Twym przyjacielem być, po prostu przyjacielem być. Razem się bawić, razem też do kina iść. Twym przyjacielem być, po prostu przyjaciółmi być, którzy bez żadnych słów też rozumieją się. Twym przyjacielem być, Po prostu przyjacielem być, razem się bawić, razem też do kina iść. Tym przyjacielem być, po prostu przyjaciółmi być, którzy bez żadnych słów też rozumieją się.
Oj. Dziecięcy wiek za tobą już, dorosłą stajesz się. Już jest mi coraz trudniej na swe ręce podnieść cię. Nie jesteś małym dzieckiem już, tak szybko mija czas.
Lecz on na pewno nie rozdzieli nas.
To tak. Ania! Moja nowa córka! Aniu, dziękuję ci serdecznie. Ania ze Słonecznych, z Katowic.